W sobotę w sali Szkoły Podstawowej nr 17 odbył się pierwszy turniej o Puchar Prezesa MUKS Amber Kalisz w minisiatkówce. W kategorii trójek triumfowały zawodniczki ze Szkoły Podstawowej nr 18, natomiast w rywalizacji czwórek bezkonkurencyjne były młode siatkarki MUKS Amber Kalisz.
To znaczy tak, no pomysł się zrodził z tego, że chciałbym ogrywać dziewczynki klas szóstych i klas piątych. Pierwsza edycja tego turnieju odbywa się, tak jak powiedziałeś, dzisiaj. Następna to będzie turniej mikołajkowy na początku grudnia. Już zaplanowałem sobie, że wystąpi trochę więcej zespołów niż dzisiaj. Dzisiaj niestety nie dojechał Turek. Zrobiły się to nasze takie małe wewnętrzne kaliskie mistrzostwa. Myślę, że fajnie, że przyszedł zespół z Augustynek, fajnie, że przyszły jeszcze zespoły z innych.
W imprezie wzięło udział 13 zespołów. Na starcie nie pojawiły się natomiast awizowane wcześniej zawodniczki z Turku, stąd do rywalizacji przystąpiły wyłącznie kaliskie drużyny. W małych mistrzostwach Grodu nad Prosną w minisiatkówce prym wiodły gospodynie z MUKS Amber, a także Augustynki ze Szkoły Podstawowej nr 18.
Bardzo jestem zadowolony. Na razie widzę, że chcą grać, wygrywać, tworzą zespoły w takich, jakich grają. Mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Na początku grudnia MUKS Amber będzie organizatorem kolejnego turnieju minisiatkówki, tym razem mikołajkowego.